Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie, chociaż nie do końca, zaraz was przyniosę do vloga, ale zanim zaczniemy ten film, muszę wam powiedzieć o czymś bardzo ważnym. Nie wiem, czy pamiętacie, przypomnę wam tak czy siak, bo mam też tutaj sporo nowych osób. Jakiś czas temu, dokładnie z okazji Dnia Kobiet, zorganizowałam dla was konkurs, w którym poprosiłam, żebyście napisały mi, za co się lubicie, za co się doceniacie. Ten konkurs bardzo, bardzo wam się spodobał. Wiele z was mi ten konkurs podziękowało, między innymi dlatego, bo to był dla was fajny pretekst do tego, żeby właśnie powiedzieć sobie coś miłego, coś dobrego. I moi drodzy, teraz przychodzę dla was z bardzo podobnym konkursem, który zorganizowałam dla was razem z marką Fluff. Myślę, że się ucieszycie z tego, co będzie do wygrania. Najwięcej wiadomości, serio, najwięcej wiadomości dostaję zawsze od <laughs> lodówki z Fluff. I dlatego stwierdziłam, że razem z marką Fluff podarujemy wam taką lodówkę, ale nie tylko. Dostaniecie też coś specjalnie ode mnie. Dorzucę wam na pewno karteczkę z dedykacją. Dorzucę wam jeszcze kilka kosmetyków, takich wiecie, moich perełek, moich ulubionych, tak żebyście dostały piękną, dużą, kompletną paczkę. I co bym chciała, żebyście napisały, napisali tak naprawdę, mężczyźni też mogą wziąć udział w tym konkursie. Będąc teraz podczas mojego wyjazdu na masażu, dziewczyna sprezentowała mi masaż. Pan, który ten masaż wykonywał, zapytał się mnie, kiedy ostatni raz byłam na masażu. A, I ja mu powiedziałam, że nie jakoś miesiąc temu, zaczęliśmy rozmawiać i ten pan do mnie powiedział taki tekst, że dużo ludzi myśli, że na to nie zasługuje. Ja potem sobie, słuchajcie, o tym pół dnia myślałam, że często jest tak, że gdzieś w naszym życiu, gdzie mamy mnóstwo obowiązków, pracę, dzieci, rodzinę, domy, ja nie do końca jeszcze wiem, co to znaczy, bo ja nie mam jeszcze dziecka, ale mogę sobie tylko wyobrazić, że tym bardziej czasami możemy zapomnieć o sobie. O tym, żeby zrobić coś dla siebie. Niekoniecznie to musi być coś, wiecie, wow, na przykład to, co zobaczycie w późniejszej części vloga, ale to może być nawet położenie się do wanny z książką, to może być poświęcenie trochę więcej może właśnie czasu na pielęgnację danego dnia, zrobienie sobie maseczki, włączenie chociaż jednego odcinka naszego ulubionego serialu na Netflixie, pouczenie się czegoś, na przykład języka, coś po prostu, co robimy dla siebie. Ja podczas mojego wyjazdu zrobiłam tych rzeczy tak dużo i jak wróciłam do domu, to stwierdziłam, że jestem za to bardzo, bardzo wdzięczna, ale też pomyślałam sobie, że często robiąc te rzeczy dla siebie, będąc tutaj w domu w Warszawie, a właśnie jak są to takie mniejsze rzeczy w stylu po prostu chwila dla siebie, chwila relaksu, pójście na lekcję angielskiego. To też jest coś, co robię dla siebie. I też powinnam to doceniać tak samo mocno, jak te wszystkie szalone rzeczy, które zrobiłam na moim wyjeździe. Dlatego chciałam was poprosić o to, żebyście napisały, co zrobiłyście, co zrobiliście, napisali, przepraszam, w ostatnim czasie dla siebie. Totalnie dla siebie. Chciałam, żeby to skłoniło po pierwsze was do tego, żebyście to docenili tak samo, jak ja to zrobiłam teraz, ale też być może, żeby to skłoniło was do takiej refleksji, że może tych rzeczy dla siebie robicie za mało i że może warto znaleźć na to trochę więcej czasu. Czas, słuchajcie, nie jest przeszkodą. Jeżeli chcemy, to możemy tak go zorganizować, żeby te pięć minut w ciągu dnia poświęcić sobie właśnie na to, żeby zrobić coś, co po prostu lubimy. Dlatego jeżeli chcecie wygrać paczkę z lodówką, z prezentem ode mnie, to napiszcie w komentarzu, co ostatni raz zrobiłyście dla siebie. Co jest jeszcze bardzo ważne, moi drodzy, to to, że kocham Jurę najbardziej na świecie.
Najbardziej na świecie.
Co to za, co za słodycze przed ślubem? Co za wpierdzielanie słodyczy?
Miałem ochotę to coś tak słodkiego, czytałem w Żabce i nie wiedziałem, co mam wybrać, ale wziąłem coś malutkiego.
A co wziąłeś?
Batonik.
Jaki?
Przybita.
Fu.
Mój ulubiony.
<laughs> Ja nie lubię. Dobra, wracając. Bardzo ważną rzeczą, żeby wziąć udział w ogóle w tym konkursie, trzeba obserwować na Instagramie profil Fluff, więc jeżeli tego jeszcze nie robicie, tutaj wam oznaczam profil Fluff. E, zaobserwujcie ten profil, napiszcie komentarz. Te lodówki, moi drodzy, są w trzech kolorach: niebieskim, różowym i białym. Mi tutaj do tej łazienki zdecydowanie najbardziej pasuje ta biała. W tej lodówce możecie schłodzić na przykład kamień gua sha, roller do twarzy, maseczki, mleczko, krem. Teraz na stronie Fluff macie naprawdę spore promocje, zajrzyjcie tam koniecznie, link zostawiam wam w opisie tego filmu. E, macie promocję między innymi na ten kamień, ja tym kamieniem wykonuję masaż regularnie. Taki kamień pozwala nam uzyskać efekt promiennej skóry, e, niweluje opuchliznę, redukuje cienie pod oczami, a przede wszystkim to jest mega przyjemne zacząć sobie dzień takim masażem. Dodatkowo, słuchajcie, wczoraj na stronie internetowej zobaczyłam, że chmurka rozświetlająca jest za czternaście czterdzieści, także naprawdę no, ceny poszły sporo w dół. Jeżeli jeszcze nie testowaliście tych produktów, to myślę, że to jest dobry moment. Ja wam szybko w ogóle pokażę na rączce tą chmurkę, jak ona pięknie wygląda. Ta chmurka ma faktycznie konsystencję chmurki. Zobaczcie, jak pięknie ta chmurka odbija światło. Te drobinki są naprawdę tak delikatne, subtelne, ale jednocześnie bardzo mocno zauważalne. Dodatkowo przepięknie pachnie, nawilża naszą skórę. I teraz możecie ją kupić za jedne czternaście czterdzieści, także naprawdę mega spoko. Oprócz tego, co wam teraz pokazałam, promocje obejmują naprawdę wiele produktów, także warto po prostu tam zajrzeć i znaleźć coś dla siebie. A jeżeli chodzi o moje ulubione produkty od marki Fluff, to bez wątpienia będzie to malinowe mleczko. To mleczko traktujemy jako serum, ja uwielbiam sobie właśnie robić masaż na bazie tego mleczka. Oczywiście kremy. Ja mam tutaj Morning Cappuccino, Sleeping Cream mi się już skończył. Przepięknie pachną, świetnie nawilżają, bardzo szybko się wchłaniają. Oczywiście wszelkiego rodzaju jogurty do ciała, chmurki. Fluff ma też świetną linię do demakijażu, te wszystkie balsamy do demakijażu są genialne, także sprawdzajcie koniecznie. A jeżeli chcecie wygrać taką lodówkę, która nie tylko może służyć do chłodzenia kosmetyków, czy do przechowywania leków, maseczek, ona również, słuchajcie, może podgrzać wam na przykład masło do ciała. Dodatkowo moim zdaniem ta lodóweczka wygląda po prostu rewelacyjnie, jest ozdobą łazienki. Ja teraz was przenoszę do normalnego vloga, którego dla was nagrałam. To jest mój ulubiony vlog. Wiem, że już to ostatnio mówiłam, ale serio, to jest mój ulubiony vlog, także zostańcie do końca, obejrzyjcie go.
Złapcie trochę pozytywnej energii. Wszystkie moje filmy w ogóle z mojego wyjazdu panieńskiego w moim odczuciu są na maksa pozytywne i, i po prostu tak cudownie spędziłam tam czas. To był mój wymarzony wyjazd panieński, serio nie mogłam sobie wyobrazić, żeby było lepiej, dlatego teraz zapraszam was do oglądania. Piszcie komentarze, co zrobiłyście fajnego dla siebie w ostatnim czasie i miłego oglądania vloga wam życzę.
Czekajcie, bo ja nie wiem, gdzie mi...
Czyli klasycznie. Ale jest telefon, są kluczyki, wszystko mamy. Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Cześć!
Siemka. Sorry, straciłam głos i boli mi szyja. Ale to dlatego, że walnęłam w wodę.
Tak, Zola miała wczoraj bardzo przykre starcie głowy z wodą na wake'u.
Próbowałam zrobić obrót.
<laughs> A ja my mamy zakwasy na maksa z Martyną, co?
Nie no, dramat po prostu.
Właśnie jedziemy, nie wiem gdzie i będziemy robić nie wiem co. Więc nic wam nie powiem, tylko zaproszę was do oglądania tego filmu. Słuchajcie, będziemy z Zolą skakać ze spadochronem. Sorry. Nawet nie wiecie, jak jestem, jestem tak szczęśliwa, że się trzęsę i cały czas mam łzy w oczach z radości. A biedna Zolcia się troszkę zestresowała.
Nie no, bo jeszcze musiałam ten przelew robić.
No wiem, to było za dużo na jedną głowę. Naprawdę, słuchajcie, jestem taka podekscytowana i tak się cieszę, że aż po prostu ręce mi się trzęsą ze szczęścia. I super, że to tutaj. To teraz mogę brać ślub, zrobiłam wszystko.
No tak.
Ja pierdzielę, ja myślałam, że młot to był hardcore.
Bo to był taki, wiesz, rozgrzeweczka.
Kozak. Oficjalnie muszę powiedzieć, że mam najlepsze przyjaciółki na świecie. Super jest, naprawdę tak się cieszę.
Eva and Zola.
Zola.
Welcome to Skydive Algarve. What are you ready for?
For everything. <laughs>
Ah, good, always ready.
No, we are so excited. We are so happy and so excited.
Yeah, you will jumping, skydiving, you will make the big jump. And how did you feel it?
Big jump.
No, look.
<laughs> Perfect. I wish you a good jump.
Thank you.
Ewa!
Oh my god, I'm so happy. It was awesome.
Yes?
When we jumped up, it was so fast.
<laughs>
I'm like, whoa.
Yeah. <laughs>
Mysza, to był rozpierdziel, rozumiesz? Nawet my się nie spodziewałyśmy, że to będzie tak wyglądać. To było tak szybkie i tak hardkorowe. To był, to był po prostu hardcore. Jakby się w ogóle z Zolą nie bałyśmy, byłyśmy podekscytowane, a nagle jak tam usiadłyśmy, to było tak wysoko. Ten pierwszy moment, jak spadasz, po prostu nie możesz oddychać, to jest tak szybko, to jest taka prędkość i ten pan powiedział, że ponad dwieście na godzinę.
No szybko się leci, no.
No, uszy mi się tak zatkały.
Zoli się uszy zatkały, nie mogłyśmy oddychać, ale to po prostu to był, to była najlepsza rzecz, jaką zrobiłam w życiu. To było przezajebiste. Pan nam schłodził winko.
Kocham cię.
Ja cię też. Dobra, kończę. Pa! Nie wiem, czy jest ostrość. Zola, dziękuję, że to ze mną zrobiłaś.
To było coś... W ogóle nie przewidziałam tego, że będą mnie uszy boleć.
Bardzo zatykało uszy i ten w ogóle pierwszy moment, jak zaczynacie lecieć, to jest taka prędkość, że po prostu nie wiecie, jak macie oddychać.
Tak, ja nie oddychałam chyba przez minutę.
Ja też!
I w końcu stwierdziłam, dobra, może wezmę tak, bo nosem, nosem się nie dało.
Ja, no, ja to tak, no, no, nosem w ogóle nie było szans, żeby oddychać nosem.
Ale, ale w ogóle to było tak super, ja w ogóle za nie mówiłam, miałam tak.
Tak, no, no, nie no, po prostu.
A później zaczęłam.
<laughs> Ja tak samo, nie no to...
I w ogóle i ta część jest fajna i to później jak otwiera się spadochron, bierze cię do góry, a, a później z kolei jak y, robiliśmy takie bączki tym, to też było zajebiste jak na rollercoasterze.
I do góry cię bierze. Ja pierdzielę, to jest taka prędkość. Bo potem pani pozwoliła już zdjąć te okulary i już wiecie, było to parasailing trochę taki, nie?
Tak. Taki bardziej chill. Tak, tak, ale bardzo wysoko, no i pięknie, piękne widoki były stamtąd, bo na lagunę i na, na, na wybrzeże cudownie.
No. Widoki to po prostu człowiek nie wiedział, czy ma się ekscytować tym, że to jest taki piękny widok. Znaczy pierwszy ten moment, to masz po prostu takie w głowie, o ja, to jest szybkie, nie mogę oddychać.
Nie wiem.
Trzeba wolno oddech brać, żeby wiesz, się nie ten.
No i to jest dla osób, które lubią taką adrenalinkę, bo to jest ta, to...
Tak, to generalnie...
Ja myślałam, że to będzie bardziej lejtowe, a to było coś niesamowitego, naprawdę.
Mm, ja też. No po prostu to był taki hardcore, no w zasadzie wydaje mi się, że ktoś, kto boi się, to raczej chyba bym nie poszła na to, gdybym się bała.
Prędkości, nie wiem, jakichś takich rzeczy. Nie, chyba nie, chyba nie, bo to...
Chyba nie, no.
Ale no niesamowite, niesamowite to było, naprawdę.
No niesamowite, naprawdę. Jak się nie boicie wysokości, koniecznie to zróbcie, bo to jest po prostu sztos.
Więc... No i wydaje mi się, że fajnie to zrobić w takim miejscu, no bo to nie jest jakiś...
Tak. Aaaa! Volvo mnie oparzyło.
To nie jest... Tak, musimy w ogóle zawołać Martynę zaraz, żeby przyszła.
<laughs>
Twoje zdrowie, Ewa.
Dziękuję.
Udanego małżeństwa. <laughs> Żebyście z, żebyście z Jurą takie rzeczy robili co tydzień.
Słuchaj, już raz zrobiłam wszystko. Dobra.
Tak ekscytujące, nie mówię, że skoki.
Nie wiem, nie, nie wiem, czy, czy Jura by się odważył, wiesz? Dzwoni mysza, on to zawsze, on zawsze dzwoni, kiedy o nim mówię.
Uhu!
Coś niesamowitego.
Super było. No i w ogóle bardzo fajna też yy, obsługa, nie? Tacy uśmiechnięci, żartowali.
Zajebiście to było.
Taka była fajna atmosfera.
Cały czas były żarty, było tak luźno, że nawet wydaje mi się, że jakby ktoś miał stresa, to po prostu...
I tacy zaangażowani, że tu zdjęcie, tutaj, żeby tak zrobić coś, no naprawdę.
Tak, tak, bardzo. Jak nie ma ostrości, to trudno, słuchajcie, jestem zbyt podekscytowana, jest takie słońce, że nawet nie widzę, czy ona jest, ale wybaczycie mi, mam nadzieję, nacisnę pod sam koniec.
Tak.
Jedziemy teraz, nie wiem gdzie, ale będę musiała płynąć w pław.
Do jaskini Benagil. Tak to say Benagil or Benagil? Benagil. Benagil.
Benagil. Jedziemy do jaskini Benagil i ponieważ będziemy musiały płynąć w pław,
Bo nie chcemy komplikować wycieczki, bo po prostu chcemy pochodzić po klifach i w ogóle, więc po prostu spróbujemy tam wpłynąć.
same tam przypłyniemy. I
Bo statki zresztą nie mogą tam wpływać, żeby wysiadać, a najfajniej jest w środku.
zobaczcie, kupiłyśmy sobie takie donaty różne i będziemy płynąć do jaskini w kołach. Co za dzień! <laughs> Bez wątpienia to jest najbardziej emocjonujący dzień w moim <laughs> życiu. Ja jestem tak szczęśliwa, że mi się chce płakać cały czas, a w ogóle jak już byłyśmy, lądowałyśmy, to ja się tak podekscytowałam, że ja miałam łzy w oczach i płakałam i się śmiałam. To jest tak samo, słuchajcie, ja tak reaguję, ja nie wiem, w ogóle jak...
Ja też, ja też miałam to samo. Ja płakałam i hehe, ale super, i taki to i takie słodkie magnesy.
<laughs> Tak! Miałam... O Boże, piękne. Może weźmiemy dla Martyny taki magnes. Zola. Wzięłyśmy jeszcze taki magnes dla Martyny. Te magnesy to jest jakiś kosmos, bo one to jest prawdziwy kaktus.
Biorę je.
Pani go przed chwilą podlała. A kto tu do mnie dzwoni? A co to za piękna pani do mnie dzwoni?
Chyba była na...
Halo? Idziemy na wycieczkę, mamy koła. Zobaczcie, mam takiego donata.
Zapłatą, zapłatą za te wycieczki będą lody.
Martyna takiego.
Dla mnie.
Oh shit!
Trzeba to zrobić dziewczyny na raz.
Wiem, mam założyć już koło na siebie. Zola ma siatkę, w której są nasze rzeczy. Nie zamarzniemy?
Bliżej skały. Nie.
Powiem wam, że grubo. O! Płynę! Płynę! Ale zimno! Ale fale są! Płyniemy tam, słuchajcie, gdzie widzicie te skałki.
<laughs> Ale wyglądacie zajebiście.
Nie mogę dopłynąć do ciebie!
Marta, masz dobrą technikę. <laughs> Super, strasznie mi się podoba. <laughs> Wyglądacie tak zabawnie, jak takie dwa donuty z głową. Tak mnie to bawi. <laughs> Posikaj się. Masz taki paniński, że nie wiadomo, czy wrócisz na ślub.
Nie ma tu nikogo.
<laughs>
Nie no, uratujecie mnie!
Sorry, Juri, jak coś. Sorki, sorki.
Uuu! A weszłam tutaj z gołymi cyckami, a mi spadł kostium. Ale zobaczcie, jak tu jest ładnie.
Dziewczyny stwierdziły, że muszą się rozgrzać, więc jest bieganie, komandosy. Dobrze, dobrze, dobrze. <laughs> Dobra, dziewczyny, jeszcze proponuję.
Najgorsze jest to, że wcale mi się nie zrobiło cieplej.
Let's go!
Nie ma fal!
Nie ma fal, nie ma fal!
Nie ma fal! Nie ma fal!
O Boże, one są ogromne! Słońce!
Ale super.
O, tak mi jest łatwiej.